Siemanko, z tej strony Metallowy, a dzisiaj zaprezentuję wam mojego texture packa pod wersję jeden kropka sześć kropka dwa, o którego bardzo wiele osób mnie ostatnio prosiło. Jest to przerobiony Faithful stworzony głównie dla P V P pod hardcora, ale sprawdza się także dla zawodowych kopaczy. Em, no i krótka prezentacja. E, tutaj macie, jak wygląda mieczyk, mogę wam pokazać też z ręki. E, wszystkie diaksowe itemy, em, jabłka, koksy, repeatery, redstone. Tutaj macie przerobionego bacona, y, z bodajże texture packa, e, z World of Warcraft. Em, serduszka mi się podobają, nie wiem jak wam. E, tak wygląda ogień. Mm, tutaj macie wszystkie rudy. E, złoto, żelazo, węgiel, e, lapis, diament, redstone, emerald, kwarc i glowstone, które dobrze widać w ciemnościach. E, tutaj macie zombiaczka. Halo, panie zombiak, odwróć się pan. Zombiaczka. Tutaj jest zombie villager. Tutaj jest silverfish, którego także dobrze widać w ciemnościach. Tutaj macie wodę, która jest przeźroczysta. Lawę zostawiłem, y, defaultową z Faithfula. Kwiatki. E, no i co mogę wam jeszcze pokazać? Efekty potek. Jak się rozlatują. Mi się naprawdę bardzo podobają. No i G U I wygląda w ten sposób. Tutaj macie efekty. E, mogę wam pokazać jeszcze menu bacona, bo też jest fajne. Tak wygląda. Em, skrzynka, piec, crafting table. No i to chyba na tyle. Resztę możecie zobaczyć sobie sami, jak pobierzecie mojego texture packa. E, link macie w opisie. Ja się z wami żegnam. Jeśli texture pack ci się spodoba, możesz zostawić łapkę w górę. Na razie i cześć.